Witam, mamy 20 września 2019. Parę dni temu powiedziałem, że pokażę Państwu filmik z L173B, który się wytarł. I teraz jak wygląda opieka. Postaram się tutaj gdzieś pokazać Państwu młode, bo przynosiliśmy tutaj tą grotę. O! Zaraz zobaczymy tutaj gdzieś pod ogonem, gdzieś mi tutaj śmignęły. O, tam, o! Między płetewkami widać młodziaki na filmiku. Ciężko jest doświetlić takie rzeczy, ale postaramy się Państwu to pokazać. O, kurde, o Jezu, starym aparatem robię i ciężko to cokolwiek pokazać. W każdym razie, o, widać tutaj pod lewą płetewką młodziaki. Ciężko mi jest doświetlić je, bo jak o, widać, to ojciec tam pilnuje całej wataszki. I za momencik je odbiorę ojcu. Może tak będzie widać. Też nie. Za momencik odbiorę je ojcu i pokażę Państwu, jak tego dużo wyszło z miodu. Pozdrawiam, Gruba Ryba. W części drugiej zaraz będę pokazywał wszystko. Samca L173B już mam w kotniku i wsadzę go teraz do akwarium ogólnego i zaraz Państwu pokażę młode, które wyrzuciliśmy. Z powrotem wraca do akwarium, z którego wszedł. Cyk, pyk. Grotka wsadzona na miejsce. I teraz już podchodzę i Państwu pokazuję, ile tego mniej więcej wyszło. 5, 6, 7, 8, 9. 9 sztuk. Mamy 173 B.
Maluchy, mówię jeszcze, z woreczkami żółtkowymi. Może tak, o. Ciach, ciach, ciach. I wpuszczę je zaraz do akwarium, gdzie jest tylko ta jednodniówka. I będą się tutaj już rozwijać, będą sobie tutaj jadły przez kolejne 2 czy 3 miesiące i będą rosły. Pozdrawiam, Gruba Ryba.